Plan był taki, że ja mam na niego ruszyć. A to on na mnie ruszył i ja się tego nie spodziewałem. Chcę odpocząć, skupić się na dziecku. Gołcy, ja w ogóle tego projektu nie popieram. No to, co się tam odpala, to dla mnie to jest, wiesz.
Czy gale freak fightowe uczą pokory, bo wczoraj showmaństwo, dzisiaj trochę ciszej.
Nie. ShowManem będę zawsze. To ja powiedziałem sobie. Ja po prostu wezmę sobie teraz rywali, którzy są troszkę słabsi, bo no zaskoczył mnie Przemek. No,
Znaczy nie no, on w ogóle wydawał się od ciebie i chyba był większy.
słuchaj, ja ci powiem tak, ja myślałem, że on faktycznie olewa te treningi, tak jak mówił.
No.
A zmylił mnie i było widać to po jego ruchach, ale ten prosty, którego się obawiałem najbardziej, nie był taki silny, bo to nie była taka walka, że wiesz, że ja po 10 sekundach się położyłem, bo to trwało ponad 2 minuty, więc nie no, ale wiesz co, nie walczyłeś w klatce, więc nie wiesz, co ja tak naprawdę czułem, wiesz, no każdy mówi, że jest dobry, a jak wychodzi do klatki, to nie wie tak naprawdę, co się dzieje.
No nie, no to szacun. No.
No i co ja mogę powiedzieć? No wydaje mi się, że czas zmierzyć się z ludźmi typu Jówko, Robalini, nie, Kapela nie, Jówko,
Jówko, nie? Kapela? Czemu nie Kapela? To by był dobry dla ciebie przeciwnik zasięgowo.
ale w boksie, wiesz co, ja nie chcę się bić już w MMA, ja nigdy nie będę walczył w MMA, bo ja...
W boksie z Kapelą. Czemu nie w MMA? No a dzisiaj co było?
Boks.
Boks.
No silny był chłopak, kurde, wiesz, najgorsze jest to, że nawet chciałem się z nim tak, wiesz, trochę sobie pogadać, bo wiesz, ta otoczka medialna, powinien mi w ogóle podziękować, bo tak naprawdę ja zrobiłem całą tą otoczkę tej walki, no to ten człowiek nie ma żadnych zasięgów.
Medialne zero z Kolara?
No stary, zobacz sobie jego zasięgi, bo jak kurwa relacje ile ogląda ludzie, ile mi, no to wiesz, ja nie chcę mówić, no to wiesz, zrobiłem mu fajną otoczkę medialną, a on widzisz, a on nawet, wiesz, nawet już nie chodzi podać rękę, ale powiedzieć, że dzięki, wiesz, za pojedynek, bo ja nie chciałem się z nim pogadać, ja powiedziałem, po tej walce każdy idzie w swoją stronę, ale wiesz, powinien podziękować, bo dzięki mnie miał tak wysoko tą walkę, bo gdyby nie ja, to by tą walkę miał na otwartym YouTubie.
Czy Garza Prime rekompensuje obitą mordę?
Nie mam, nos mam trochę rozpalony.
No właśnie, ale to połamany, czy po prostu jakiś obrzęk?
Nie wiem, nie czuję, bardziej mam bark, coś mi się z barkiem stało.
Badali cię już specjaliści?
Wiesz co ty, no leżałem chwilę, bo kurde straciłem, wiesz, trochę mi się w głowie kręciło, no ale co, no, wiesz, 2 tygodnie odpoczynku i wracam na matę, no bo...
No, tylko na przykład nie boisz się ryzykować tym swoim zdrowiem? Znaczy, to jest pytanie też do ogółu, bo kurczę, mimo wszystko, no wiadomo, fajne pieniądze, pewnie takie, które no motywują do wejścia do tej klatki, ale masz z tyłu głowy na przykład czasami takie coś, że no mógłbym dostać tak, że zgasiłoby mi to światło i spowodowało, że nie wiem, będę miał trwały uszczerbek?
Stary, no powiem ci, mógłbym, ale wiesz, no zobaczymy, co będzie, no.
Jak wstrząsu mózgu nie ma, to jest okej.
Nie, wiesz co, federacja dba o mnie tutaj, no powiem ci, że k***a, naprawdę tu opiekują się mną, wiesz, dają mi ochronę, żeby mi się nic nie stało, więc wiesz, naprawdę dbają o mnie, ale wiesz, ale stary, no ja wiem, tylko że ja też nie zrobiłem gameplanu, znaczy on mnie w ogóle, prawda jest taka, że on mnie zaskoczył, bo wiesz jaki był plan?
Znaczy, no ja wiem, tylko że w klatce już tej ochrony nie ma, nie? Tam już jesteś skazany sam na siebie.
Plan był taki, że ja mam na niego ruszyć, a to on na mnie ruszył i ja się tego nie spodziewałem, bo i ja myślałem, że on będzie czekał, czekał i ja na niego ruszę.
No.
No ale no niestety, no trudno no.
Trochę mnie śmieszy, jak zawodnicy gali freak fightowych mówią o gameplanie, bo tak naprawdę, no, czego wy macie, czy w ogóle w 2 miesiące umiecie się nauczyć gardy?
Przyjedź, wariacie, przyjedź do Gdańska, no, jak ja będę, wiesz, na normalne rękawiczki w boksie, to ci pokażę, że coś potrafię.
Nie, no ja nie wątpię, że coś potrafisz, tylko no pytanie, czy ktoś, bo jakby miałeś jakąś przeszłość taką, nie wiem, chciałeś być sportowcem, czy tak po prostu z marszu wkroczyłeś we friki z niebytu?
Ja weszłem do frików przez serial, grałem w Lombardzie, w Policjantach, Dlaczego ja, tam w Pałacowe Lowe byłem, tu mój teraz bardzo dobry kolega, <laughs> bał dzisiaj kamerzystę.
O, no właśnie, no właśnie. No i co? No i generalnie w lipcu szykujesz się, myślisz, że też zaistniejesz, ale z kimś trochę słabszym?
No na pewno w lipcu raczej będę walczył. No nie wiem, wiesz co, to zależy od federacji. No uważam, że ja i Marek Jówko to by był dobry pojedynek.
<laughs> No to mamy już main event, nie no, się śmieję, ale
Nie, ale uważam, że ja i Marek Jówko powinien ten pojedynek być i to będzie śmieszny pojedynek.
na pewno. Jakie plany na afterek?
Nie ma afterka, ja chcę odpocząć, kurwa, skupić się trochę na kobiecie, bo w ostatnim czasie ją zaniedbałem.
Nie ma. O właśnie.
Skupić się na dziecku, muszę, wiesz, no rodzi mi się we wrześniu.
Masz dziecko? O kurczę, dobra, to w sumie tak już miałem powoli kończyć ten wywiad, ale to jest coś, co jest ciekawe, nie?
No
Bo teraz mi trochę otworzyłeś tę głowę. Dziecko się urodzi, dziewczynka czy chłopiec?
wiesz co, nie wiadomo, jeszcze dowiemy się, dowiem.
A, czy robicie sobie taką, że dopiero po urodzeniu się dowiecie, czy...
Tak. Wiesz co, to jakoś za niedługo się dowiemy.
Okej. No to mimo wszystko masz już to świadomości, że zostaniesz ojcem. Jak trzeba przewartościować swoje życie? Już się zastanawiałeś nad tym?
Trzeba zacząć, stary, oszczędzać pieniądze, zacząć, kurde, wiesz, showmanem będę zawsze, od frików nie odejdę, bo za bardzo mi się to spodobało. Zobaczymy, co będzie.
A wolałbyś odbierać syna z więzienia, czy córkę z Goat?
No, ale to jest takie głupie pytanie, bo pomidor.
Nie ma tutaj <laughs> dobrej odpowiedzi, nie?
Nie ma, no Gołcy, ja w ogóle tego projektu nie popieram, no to, co się tam odpala, to dla mnie to jest, wiesz, chore.
To już jest showmeństwo na poziomie abstrakcji, którego ty nie rozumiesz.
Ale wiesz, to jest, wariacie, to jest ośmieszanie tych osób. Ja nie wiem, co oni im tam obiecują, kurwa, złote majtki, góry czy coś, ale no wiesz, nie powinno takich rzeczy być. W ogóle jak można tak traktować ludzi? No wiesz,
Wizja ojcostwa cię na teraz przeraża, emocjonuje. Jakie masz, no jakby, jakie emocje ci towarzyszą przy tym, co się dzieje? Bo pewnie to jest trochę szok, nie?
to było planowane. Tak? No chcieliśmy dziecko, wiesz, i no ja mam 25 lat, ja też chcę, żeby jak dziecko będzie miało 8 lat, żeby ja nie miał 50 lat, no nie?
No.
No.
No to nieźle, to życzę ci wszystkiego najlepszego.